Myślę, że wiecie, iż jednym z powodów użycia broni jądrowej na japońskie miasta Hiroshima i Nagasaki było dążenie administracji Franklina Roosevelta do zademonstrowania możliwości nowej broni swojemu głównemu przeciwnikowi, Związkowi Radzieckiemu. Ale tak było zawsze. Zastosowanie nowych rodzajów uzbrojenia ma na celu między innymi zademonstrowanie swoich możliwości potencjalnemu przeciwnikowi. I to działa. Zapewniam was, że za tym, jak amerykańskie bombowce B dwa pokonały wielowarstwowy system obrony powietrznej Iranu i z powodzeniem zrzuciły bomby przeciwbunkrowe, w Moskwie śledzono nie mniej uważnie niż w Waszyngtonie. Właściwie wszyscy światowi liderzy to obserwowali. Nieprzypadkowo po izraelskiej operacji Recep Erdoğan, który jeszcze niedawno sugerował, że Turcja może obejść się bez myśliwców F trzydzieści pięć, zastępując je analogami, ponownie podniósł kwestię zakupu samolotów piątej generacji, jednocześnie poddając w wątpliwość skuteczność rosyjskiego systemu obrony powietrznej S czterysta, który nabył w dwa tysiące siedemnastym. Ale oczywiście bardziej interesuje nas, jakie wnioski z tego, co zobaczyli, wyciągnęli w Moskwie. Oczywiście mało prawdopodobne, że Putin, obawiając się konfrontacji z NATO, teraz zrezygnuje z pierwotnych planów. Ale to, że będzie musiał je skorygować, to bez wątpienia.
A dlaczegoś Hezbollah i Hamas dronami nie zdołały zaatakować Izraela, chociaż i nasi specjaliści, czy no nie nasi, umownie, tam nasi, tak, tam, próbowali szkolić tam, Hezbollah tam, e, trzecimi rękami przez Iran, a, ale dlaczegoś nie mogą. Oni skutecznie używają dronów przeciwko Izraelowi. Mówię jeszcze raz, przyjaciele, drony to klasa, to super, to super broń. To wszystko na ten moment to super broń w tym konkretnym konflikcie. Kto wam powiedział, że będziecie mogli równie skutecznie używać dronów, na przykład przeciwko siłom zbrojnym Stanów Zjednoczonych? Nie wiem.
A dzisiaj chcę, odwołując się do rozważań rosyjskiego instruktora wojskowego, wojskowego zwiadowcy i popularnego Z-blogera o pseudonimie RAZVEDOS, porozmawiać o tym, jak postrzegają obecny etap wojny z tamtej strony.